Witajcie widzowie w trzecim odcinku z serii e, Good Morning Vietnam. E, lecimy dzisiaj do Sajgonu na dwudniową podróż. E, myślę, że odcinek pojawi się dopiero po dwóch dniach, bo nie będę w stanie i tak go zmontować, chyba że wyjdzie za długi, jakby z jednego, no to wtedy, wtedy go podzielę, to jeszcze zobaczymy, bo nie jestem w stanie powiedzieć. Znajdujemy się aktualnie na lotnisku. Za kilka minut będziemy lecieć i, i co? E, no i myślę, że widzimy się w Wietnamie. W samolocie samolot wygląda tak. Miejsca na nogi tyle, co w tym ukraińskim. No ale to będzie trwało tylko czterdzieści minut, może pięćdziesiąt, więc nie powinno być jakiejś tragedii. Wylądowałem na lotnisku w Sajgonie, tak wygląda tutaj na zewnątrz. I co? No i czekamy teraz na e, nasz autokar i będziemy jechać, zwiedzać Saigon, który mam nadzieję wam pokazać najlepiej jak, no jak mi się uda, tak? No będę wszędzie nagrywał, nawet tam gdzie nie wolno, gdyż jestem Polakiem i łamanie prawa to moje drugie imię.
Za chwilę też. Zaraz, zaraz ci powiem. Chwileczkę.
Ale pięknie, flamingi, nie byliśmy akurat jak flamingi, ale flamingi tam są w innych miesiącach, nie wiesz, to masa. Ale, ale pióra, pióra znalazłem. Po skrobaniu.
Gadają o tym, jak ich tam gnębili. Kurwa, no kraj dawno się zmienił, już jak można tylko o tym gadać. No ale no, tu jest jednak to ciekawe, więc trochę też o tej historii, te budynki są z tym związane, więc trochę też o tym będzie, nie? Ale
Ale
Znajdujemy się aktualnie w chińskiej dzielnicy. Tam będzie targ, na który zmierzamy najpierw. Podobno jest to największy targ w tym mieście, tak więc zobaczymy, co tam można dostać. Ogólnie jesteśmy w chińskiej dzielnicy, bo to była pierwsza dzielnica w ogóle, jaka powstała w tym mieście. Chociaż teraz mieszkają już tylko Wietnamczycy, no ale tak to wygląda. Tutaj bazar jest jedwab podobno najtańszy na świecie, albo jeden z najtańszych. Różne jedwaby. O, tak to wygląda. Oprócz jedwabi można dostać też inne przedmioty. Tam jest więcej jakichś ubrań. No tak dalej. No jak na każdym tego typu targu można dostać wszystko, natomiast ma po prostu specjalizuje się w jedwabie, jedzeniowe rzeczy. A tutaj jest dużo jakichś takich, nie wiem, misek czy czegoś w tym stylu. Tam są jakieś kapelusze. Więcej jakichś tego typu przedmiotów. No tak to tu wygląda. Na skutery dla dzieci. No i też dorosłych, wiadomo. Ale głównie dla dzieci, tak? Tutaj jakieś kolorowe z jakimiś postaciami czy coś takiego. Stanowisko nawet masek na twarz, nie? Tutaj tak ludzie noszą te maski, że nawet mają całe takie stanowisko, gdzie można sobie wybrać jakąkolwiek. Jakichś takich różowych kapeluszy. Też jest bardzo dużo tego. Może sobie kupię jakieś coś ciekawego, ale nie różowego. Mamy torby, jakieś te to, y, portfele, parasolki, plecaki. Też jest dużo tego rzeczy. Że targ jest bardzo duży i nie jestem w stanie wam pokazać całego, bo nie mamy tyle czasu. Jeszcze tu jest piętro wyżej, jeszcze tam dalej, on takie kółko robi. No niestety nie będę wam w stanie pokazać całego, natomiast tak jak mówię, to jest masa rzeczy, jest bardzo ciasno. No i ogólnie jest Strasznie tłoczno tutaj. I w ogóle co ciekawe, bo tak jak byliśmy na tym poprzednim, co yy, jeszcze w sumie nie widzieliście tego odcinka, bo nie wiem, czy go nie wstawię później, bo będę musiał go połączyć. Tam z kolejną wizytą w Nha, Nha Trang, ale no yy, tam jak byłem na targu, to tam się ze wszystkim targowali, nie? Potrafiliśmy ugrać nawet parę dziesiąt tysięcy yy, dongów na, nie wiem, na kawie, czy na, na jakichś pamiątkach. Tak tutaj, tutaj w ogóle się nie chcą. Tam jeden kapelusz kosztował sto siedemdziesiąt tysięcy dongów i ani, ani tysiąca w dół, nie? Więc to jest e, ciekawe w porównaniu do, do Nha Trang. Idziemy teraz sobie po ulicy chińskiej dzielnicy. Wam trochę nagram, jak to tu wygląda. Tak się przechodzi przez pasy, się idzie. Oni cię puszczają, ty ich czasem puścisz. Życie. Teraz do kościoła katolickiego w dzielnicy chińskiej. Co ciekawe, to jest kościół z chińskimi znaczkami, tak? Bo tu ogólnie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego żyją już tylko Wietnamczycy, bo ówczesny prezydent tutaj wszedł z wojskiem i powiedział, że albo jesteście Wietnamczykami, albo wypad. No i tam ci zdecydowali się zostać Wietnamczykami i teraz tak to wygląda. Ale kościół ładny. No taki właśnie typowo katolicki.
Tak.
Jako ciekawostkę mogę wam jeszcze powiedzieć, że to jest kościół, w którym zamordowano prezydenta Diema, czyli prezydenta, pierwszego prezydenta południowego Wietnamu w roku sześćdziesiątym trzecim. Taka ciekawostka. Tutaj mamy chińską świątynię bogini morza, bo jak Chińczycy przypływali do Wietnamu, no to płynęli przez morze, więc się modlili tutaj, aby tam z powrotem, żeby, żeby mieli pomyślność, nie? Czy coś takiego. Takie świątynia. Co wygląda w środku. Kadzidłami tu mocno pachnie. Jakieś te, te jakieś obrazy, nie wiem, jakieś pamiątkowe, chyba coś takiego.
No i tu więcej, o, jakichś takich obrazów. Może sobie jakaś, nie wiem, makieta, coś takiego. Więcej. O, i zobaczcie tam dalej, zobacz, jakieś życzenia, coś takiego. Główny ołtarz. Też ładny.
Tata, gaś ta lampa, bo do światła lizą, <laughs> bo tam się tych dzieci robi.
Jesteśmy teraz w domu takim, który w sześćdziesiątym ósmym posłużył do przemycenia dwóch, do ukrycia w zasadzie powinienem powiedzieć, dwóch ton y, trotylu do wysadzenia, przez co potem okazało się, że Wietnam Południowy przegrał wojnę. Tu jest taka rekonstrukcja tego domu i tu możecie sobie zobaczyć, że jest drabina, która prowadzi tam o, głęboko do piwnicy, e, którą to właśnie ukrywali się przed wojskiem południowym, właśnie tutaj w Saigonie. I tam się idzie głębiej. Chodzimy sobie po alejach dla takich lokalsów, gdzie oni sobie mieszkają. Strasznie tu śmierdzi, tak co do zasady, ale no, tak żyją, co poradzić. Dalej proszę, jakiś skuterek sobie jedzie. Tak się idzie. Tak mieszkają właśnie ci ludzie. W takich, ja wiem, zapchaj dziurach.
Które określa się na skalę światową, że zmieniło losy, jak jedno zdjęcie może zmienić losy kraju i nie tylko kraju. Bo już w sześćdziesiątym trzecim roku już tam jakby tak to e, wojną w ogóle tutaj już tak.
Jesteśmy w najważniejszej świątyni buddyjskiej, w Jadeitowym Pałacu. No i to jest najważniejsza właśnie tutaj świątynia w Saigonie. Nie jest największa, bo teraz jest taką na robienie dużych poza miastem. Ale to jest taka właśnie najważniejsza. I pokażę wam też, tu są trzy główne sale, jedna taka główna jakby dobrego ala Boga, jedna złego i jest tu sala taka, gdzie się wchodzi prosić o dziecko, ale to może nie wejdę. Albo wejdę, co mi szkodzi. Trzeba zdjąć buty. Specjalnie dla was nagrywam tam, gdzie nie można. I tutaj, tutaj wygania, tu w ogóle facet chodził i zasłaniał kamerę, ale ja jestem Polakiem i mi się udało nagrać. Teraz Muzeum e, Pamięci Wojny. E, no wiadomo, e, amerykańsko-wietnamskie, że tak powiem, ale tak naprawdę północy z południa. I będziemy teraz zwiedzać. Ogólnie tutaj są właśnie takie różnego rodzaju e, maszyny, machiny wojenne, a w środku będą zdjęcia, więc no e, pokażemy środek, bo tam podobno jest ciekawiej. Tak to tutaj wygląda.
Są ściany tekstu, jakieś zdjęcia. O, trochę pokażę. Ogólnie myślę, że nie będę wam pokazywał całego, no bo chodzi o to tutaj, żeby przyjechać i samemu obejrzeć, ale tak z grubsza mogę wam coś niecoś pokazać. O, to pomieszczenie wam po prostu pokażę. Tak mniej więcej. Jeszcze tak wam pokażę. Tutaj macie jeszcze coś takiego. Nie, więcej zdjęć i zdjęć. Ale tak jak mówię, no nie będę wam wszystkiego pokazywał, bo nie o to tu chodzi. Zaś taki o, wyrzutnie rakiet. Mniejsze i większe, jakieś karabiny. Tutaj proszę o więcej granatników. Myślę, że to też wam warto pokazać, bo to jest trochę coś innego niż te obrazy. Oj, proszę. Tu jeszcze jest jakiś taki o, żołnierz na tle spalonego domu. Uj, zbrodni wojenne, czy tam jakieś te amunicja, no wiadomo, no więcej jakichś tego typu obrazków, ale raczej to nikogo nie obchodzi. O, możecie to sobie przeczytać, o co chodzi ze studnią. Może jakieś posągi. O, to są, jest fragment bomby na przykład, nie? Rodzaje amunicji, jakiś taki większy, jakiś rodzaj amunicji. Wszystkie bronie chyba używane podczas wojny. Te bardziej poręczne, że tak to nazwę. Teraz przejdziemy do najciekawszego pokoju, bo o agent mister Orange. Właśnie o takie pokazanie wszystkiego. Myślę, że przejdę. Podobno mo... Oj, tutaj już widzę, że chyba dostanę bana na ten odcinek, ale czego się nie robi. Tutaj zobaczcie więcej. Jakichś tych broni bardziej tych chemicznych. Zobaczcie to, jakie dzieci powstały od tego. Przez użycie. Tragedia, nie? Straszne to było. Ale co? Powiem tak. Jakbym był złośliwy, to bym powiedział, że było to potrzebne, ale nie jestem złośliwy, to nie powiem. Powiem, że było to złe i nie powinno być używane. Tą salę też wam całą pokażę, bo mnie najbardziej ciekawiła. Potem sobie trochę poczytam.
Więc macie jakieś książki a propos tego, trochę więcej książek. No i wiadomo, kolejne jakieś przerażające obrazki. Jakieś kolejne tutaj macie rzeczy rysowane przez tych ludzi, tak? Z tego miasta, które było spalone. Powiem tak, dziwię się, że oni po, się, że oni po takich wydarzeniach tak bardzo współpracują aktualnie ze Stanami, bo dla mnie, ja bym dalej czuł jakąś nienawiść, nie? Tak samo jakby Polacy gdzieś tam czujemy nienawiść do Rosjan, do Niemiec za zbrodnie, jakie nam wyrządzili, tak samo myślę, że oni powinni czuć do Amerykanów. Proszę, jakoś potrafię się dogadać, nie? No nie wiem, no może, może uznają to, że nie było to jakieś takie straszne, albo teraz mają dużo większe korzyści w związku z tym, że współpracują z Amerykanami. Pokazuję, jak Wietnamczycy z południa torturowali tych z północy, ale nie będę tam wchodził, bo tam są rzeczy z kamerą, w sensie nie będę tam wchodził, bo tam są rzeczy plus osiemnaście i na pewno zdejmą mi filmik. Nie wiem, czy już po samej tej scenie mister Orange mi nie zdejmą, no ale wolę tam nie wchodzić. Powiem tak, przyszedłem właśnie tutaj e, tą salą właśnie poświęconą tym więźniom oraz e, tutaj są jakby tylko obrazki, ale tam za mną są e, bezpośrednio już e, nie wiem, te cele czy inne przyrządy tortur, e, które stosowali właśnie ci południowo-Wietnamczycy. Nie wiadomo, że trzeba wejść poprawkę na to, że pewnie jest to trochę podkoloryzowane i prawdopodobnie ci z północy traktowali ludzi w podobny sposób, no nie ma co ukrywać. To jest, rządzi jedna partia, to, która właśnie prowadziła wtedy północ, więc to wszystko jest tak ustawione trochę pod ich modłę, żeby pokazać tych drugich jako tych najgorszych, więc wiadomo, no, trzeba brać na to poprawkę. Natomiast no, mimo wszystko no, stosowanie takich rzeczy no, to jest czyste średniowiecze, nie? Naprawdę, no. Ja na przykład jedną z takich cel, które mogę wam opisać, to było tak. Ona, oryginał pochodzi jakby jeszcze w ogóle przez Francuzów zaprojektowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, że po prostu była taka, e, był taki kwadrat, tam e, mur, no nie wiem, na trzy metry wysoki i tak dalej. I po prostu polegała na tym, że cały czas musiałeś tam spędzić, nie? Bez, e, bez dachu. No i tutaj jak jest ciepły dzień, no to jest po trzydzieści parę stopni, pewnie może dobić do czterdziestu, więc ci ludzie, wiesz, tam gotowali się po prostu, nie? No pewnie większość nawet nie przeżyła, nie? Dużo oparzenia skóry i tak dalej, no wszystko to e, kaplica, a potem Amerykanie wymyślili coś lepszego, w sensie lepszego, no wiecie, nie? Lepszego, w sensie nie Amerykanie, sorry, tutaj, tutaj yy, będę ciągnął trochę prawdę historyczną, tylko właśnie ci Wietnamczycy z południa wymyślili yy, takie sale, yy, w których były one mniejsze, tak? Też miały trzy metry długości, tylko że one były, na górze miały takie metalowe kraty i po środku, i one były tu, tu i pomiędzy nimi na górze szedł taki mostek, na którym właśnie oni mogli patrolować i w jakiś tam sposób torturować tych ludzi tam na dole, nie? Którzy byli w ogóle już nawet nie tyle co stali, tylko byli przymocowani do, Takich prętów na, na dole mieli tam nogi przykute, im tam wszystko robili, myli się, jedli, spali i tutaj nawet było napisane, że nawet taka harassment właśnie tych ludzi z góry, takich zaatakowanie, że tak to nazwę, to nawet mogło spowodować zwykłe, nie wiem, ubicie komara, nie, który podleciał, nie? Więc to naprawdę no, no źle to wygląda, wiadomo. No, no pytanie, czy ci z północy nie traktowali ludzi w podobny sposób, albo nawet może i gorszy, nie? No tego się nie dowiemy. Historię, jak to się mówi, piszą zwycięzcy. A więc zwycięzcy napisali tak. Znajdujemy się w miejscu, w którym będę jadł swój obiad. Tutaj mamy właśnie taki, ja wiem, pawilon różnych straganów z jedzeniem. Typowo wietnamskim, ale i nie tylko, tak? Bo mamy jakieś sushi, są jakieś inne tutaj są jakieś takie bardziej zimne jakieś napoje. Tu mamy coś meksykańskiego. Tutaj jest jeszcze kolejne i tam dalej jakieś owoce i tak dalej. Przejdę się tutaj trochę, to wam pokażę. Nie nagram wam jedzenia, bo znowu mi wyjdzie krzywo i, i będzie potem będę się denerwował, że nie, mi się ekran przekręcił. No ale tutaj jest dużo takich rzeczy bardzo smacznych. Zjednoczenia Narodowego, ponieważ tutaj, tutaj został podpisany, nazwijmy to, ten pokój właśnie pomiędzy północą a południem, kiedy i właśnie północne czołgi tutaj wjechały jako pierwsze i zajęły. Wcześniej to był budynek Niepodległości, no ale zmienił swoją nazwę i teraz wygląda to katedrę francuską, ale niestety jest w remoncie od dwóch lat.
Taka strona, tu jest Matka Boska,
Przód. Historia, jak to wyglądało tam na przestrzeni lat.
Eiffla, pracownię Eiffla. To jest nieprawdą, ale e, pracownia Eiffla
Tak to wygląda. No a teraz to widzicie, no tak jak mówię, remont od dwóch lat, więc nic z tego nie będzie. Poczty. Jeden z najsłynniejszych budynków tutaj w Saigonie. Tak wygląda, zaraz wejdziemy do środka, to też wam pokażę w środku. Tam jest jakiś, ja wiem, obraz czyjś.
co tam zaczynaliśmy. Także to co
No i tutaj więcej jakieś mapy miasta. Tutaj całego półwyspu. No tak to wygląda. I wejście. Patrzcie tu. W Saigonie ile jest yy, skuterów i tam stoją na przejściu. Kurde, od chuja. I deltą Mekongu. W zasadzie to cały rzeką.
Sài Gòn Water Bus sẽ đến bến tàu thủy Thủ Thiêm trong ít phút nữa. Quý khách vui lòng kiểm tra.
Taką mają zabawę tu, no.
Ile latawców.
Tak, bo to malutka marzenka taka, wiesz.
Tutaj znajduje się budynek opery. Tak on wygląda. Teraz występuje tam kolejny pomnik Ho Chi Minha oraz ratusz postfrancuski. Trochę wiadomo odnowiony, no ale tak wygląda. I z drugiej strony macie bardzo ładny widok na, ja wiem, jakąś taką promenadę. Tam na końcu są jakieś flagi.
No tak to wygląda. Ale jest tu ogólnie całkiem ładnie, jest e, jasno, wszystko jest podświetlone. No, jesteśmy podobno w ścisłym centrum, tak? No i wiadomo, no Ho Chi Minh jest wszędzie tu praktycznie. Znajdujemy się pod kolejnym marketem, super, takim targowiskiem. No był pierwszy tutaj, najstarszy, no a teraz jest tak skomercjalizowany, że podobno cena się co najmniej połowę zbija. Tak wygląda od góry, tak kiedyś wyglądał. Tam gdzieś jest jakieś wejście. No tu wejdę na chwilę, ale raczej nic specjalnego tu nie ma. Zresztą pokazałem wiele marketów, więc raczej w większości go nie będę pokazywał. Widzicie, no wygląda tak jak każdy inny, nie? Więc myślę, że przebitek z niego za dużo robić nie będę, bo chyba że coś ciekawego znajdę, ale tak to no to, no widzicie, no to wszystko jeszcze tu już jest dosyć późno, bo jest godzina, no prawie osiemnasta trzydzieści, więc tu tak już jest dużo rzeczy pozamykanych. No, sami widzicie, tak jak wszędzie. Jesteśmy w Saigonie i mamy już pokój. Trochę nam to zeszło, ale zaraz wam wszystko opowiem. Tak on wygląda. Tutaj jest jakaś tam łazienka. Tu mamy jakąś tam szafkę, lodówkę, wieszaki, dwa łóżka, jakiś telewizor, klimatyzację i taki o, widok z okna. Zobaczcie sobie na miasto. Nie taki zły, muszę przyznać, ale no wiadomo, no idealny też nie jest. Zaraz wam opowiem ciekawą historię, co tu się działo.
Ta historia jest taka,
Taka, że e, mieliśmy mieć pokój i było zarezerwowane e, pięć pokoi w jednym hotelu, tam po dwie osoby na pokój. Mm, no i tam, e, zresztą ten, co nas oprowadza, rano tam w ogóle spał w tym hotelu, jakby mm, z tej nocy poprzedniej na dzisiejszą. No i tam rano się pyta, czy są te pokoje i powiedzieli tak, tak, wszystko jest w porządku, nie ma problemu. No i tam zrobiliśmy tą wycieczkę, przyjeżdżamy do tego hotelu i nagle się okazało, że są tylko cztery pokoje. No ale w związku z tym, że oni tam już są w miarę tam zaprzy... tam się znają jakby właśnie ten organizator tej wycieczki i, i jakby ci hotelarze, to tam spróbowali ogarnąć nam inny pokój. Poszliśmy tam i tam była taka klitka, nie, naprawdę, tam było, okna nie było, e, miejsca jakby, żeby dostać się do łóżka też nie było, naprawdę, to była tragedia ten pokój. Więc zrezygnowaliśmy i szukaliśmy kolejnego, no i udało się znaleźć. Naprawdę, no tutaj w Saigonie znaleźć pokój jakby tak na szybko jest straszna tragedia. Jak, wiadomo, no jak się chce więcej zapłacić, no to można coś znaleźć. No tak, żeby był w miarę czysty i tani, to jest bardzo ciężko, bo ogólnie tutaj też jest na przykład dużo takich pokoi, że albo właśnie okna nie mają, no to wiadomo, no jest, albo, albo jest to jakaś klitka taka klaustrofobiczna, no to wiadomo, no to takie pokoje to nie trudno, albo dużo też słyszałem, że to jakieś takie, nie wiem, za, za, nawet za, zaszczurzone, czy w ogóle jakieś brudne, więc no, znaczy nam się udało, pokój nie jest tragiczny. Yy, I co? No i jest w porządku, nie? Myślę, że to będzie koniec dnia pierwszego też w ogóle, więc się od razu z wami pożegnam. Eee, co, no zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz. Eee, jutro będziemy bardziej zwiedzać taki eee, wioskową część, że tak to nazwę, Wietnamu. Dużo po wioskach będziemy jeździć na taki targ lokalny, gdzie no biały człowiek albo czarny się nie zapuszcza, więc myślę, że to też będzie ciekawe. No to co, siemano.